Chacza oznacza twaróg, a puri oznacza ciasto. Mieszamy. Czołem, łobuzy. Dzisiaj będzie kuchnia gruzińska. Będę taką gruzińską kobietą i będziemy robić chaczapuri. Chaczapuri to są dwa słowa. Chacza oznacza twaróg, puri oznacza ciasto. I to danie, tak samo jak pilaf, lagman czy ciburieki, które robiłam, należy do niematerialnego dziedzictwa. Konkretnie chaczapuri, które będziemy robić dzisiaj, należy do tego dziedzictwa Gruzji, więc macie okazję w swojej kuchni przenieść się troszeczkę do Gruzji i zobaczyć, co tam ludzie jedzą. A jedzą chaczapuri, bardzo im smakuje i jest mnóstwo odmian tego chaczapuri. W Gruzji sprzedają je jako fast food w kiosku i taką właśnie wersję najszybszą będziemy robić. Są różne chaczapuri, są takie, co przypominają lasagne, takie warstwy ciasta i pomiędzy nimi jest twarożek. Są takie, co bardzo przypominają naszą pizzę, naszą pizzę calzone jako pieróg. Są takie, co przypominają ogólnie pizzę taką okrągłą, rozwałkowaną, albo taka najbardziej ładna, mi się wydaje, w kształcie łódki z takim surowym jajkiem po środku. Mnóstwo tych chaczapuri, ale zamysł ten sam. Tak jak nazwa wskazuje, chacza oznacza twaróg, a puri oznacza ciasto. Mieszamy razem, wychodzi nam chaczapuri. <laughs> My dzisiaj zrobimy taki miks trzech różnych twarogów i zobaczymy, co wyjdzie. Czyli weźmiemy fetę, mozzarellę i zwykły biały twarożek. Możesz wziąć absolutnie jeden tylko rodzaj twarogu i go troszeczkę posolić, dodać jajko i to wszystko. To też będzie jakby takie chaczapuri, ale oryginalnie ono się troszeczkę ciągnie, więc tam serek jakiś należałoby dać. No ja wzięłam mozzarellę, bo ona po stopieniu też się ciągnie. Wydaje mi się, że jest bardziej lżejsza niż żółty ser, bo po żółtym serze jest nieraz niedobrze, on jest bardzo ciężki na wątrobę. Jak Jak na mój gust, to tej mozzarelli dałabym więcej. Ja po prostu następny raz, jak robiłam, dałam więcej tej mozzarelli i to mi bardziej smakowało. I to jajko też zamiast całe wbijać do środka, dajemy do środka tylko białko, a żółtkiem smarujemy górę. Można jeszcze posypać sezamem, o, też będzie ładnie wyglądać. Napiszcie, czy zrobiliście, czy Wam smakowała taka inna wersja twarogu, bo w Polsce to chyba bardziej na słodko ten twaróg się je, nie? Aczkolwiek placki ziemniaczane z cukrem mnie nieraz zaskakiwały. Ach! Zróbcie sobie koniecznie. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia w następnym odcinku.